Hej, widzowie, dzisiaj was, witam was w kolejnym odcinku. Jedziemy w teren. Jutro niestety będzie taki troszkę smutny odcinek. Zawitajcie mojego nowego konika, Crimsonka. Crimson to jest bardzo słodki. Ja już miałam kantar, więc pierw go uczeszymy. Nie wiem, czy lubicie takie S, takie realistyczne S S. Hmm? S S A. Bardzo mi się podoba. Bardzo mi się podoba ten koń w ogóle. Kupiłam go na ranczu Starshine. Tak, na ranczu Starshine. Napoimy go. E, jakby, no, ten koń jest bardzo miłym. Jeszcze nie wiem, gdzie wyruszę w teren. Dobra, ja już go zacznę ubierać. Nie wiem, może pojedziemy do Jodłowego Gaju. Na razie tak decyduję. Tak to to miałem. Dobra. To jest mój... Och, na razie teraz ulucza, ulubiony czaprak. Jest bardzo ładny. Tylko mogę to powiedzieć. Mm, siodło to, ten, to siodło, ten czaprak i ogłowie, które jeszcze założę i ochraniaczki są nowe. Nowe, tak. Ochraniaczki teraz. Nasze takie kupiłam. Dobrze. Teraz jeszcze tylko ogłowie. Ja chyba wyjdę w stajni i widzę. O. Ja wychodzę z stajni i widzę się z wami. Co? No, tylko z nim wyjdę. Oj. No to my się widzimy już na dworze. Ja was już witam w Jodłowym Gaju. Tutaj zaplanowałam teren, tutaj jest bardzo dużo drzew. No, doszłam sobie tutaj na spokojnie, więc możemy zacząć kusika.
A w ogóle wam powiem trochę o naszym drugim Crimsonku. To jest Crimson, ma pięć lat. Zajmuję się z nim west, western, no. No po prostu pracujemy razem, razem na westernie. Jak mówiłam, ma pięć lat. Rekord skoku też ma. No nie jest to za duży rekord skoku, bo oczywiście to jest koń. To znaczy jeju, no, um, jest dzieci, ale no raczej jest duży ten rekord skoku. Co, co ja powiedziałam właśnie. Mm. Jego rekord skoku to jest dwieście centymetrów. Bez jeźdźca to jest dwieście dziesięć. Tak, na westernie też się pojawiają takie duże przeszkody. No, dlatego jest taki, taki sport. <clears throat> Crimson jest już ze mną tutaj od miesiąca, a nawet od kilku miesięcy. Ja już tutaj sobie zacznę skakać. Oczywiście bardziej się, oj, bardziej się z nim yy, zajmę, zajmuję westernem niż skokami, ale no jak mówię, w westernie też się czasem pojawiają yy, skoki i dlatego na przykład na ranczu Starshine jest jeden taki wyścig ze skokami, a nawet dwa. Przez to jest taki wysportowany. A ja już sobie przejdę właśnie do takiego czegoś. Tu już mam. Tu jest tego go długo uczyłam, ale w końcu się udało i nawet spoczko. Hops. A ja przygotuję parkour i pokażę, jak zaplanowaliśmy ten parkour. Widzimy się za chwilę. Ja już mam zaplanowany parkour, teraz wam go tylko pokażę. Dawaj, Crimsonek. Hops. Hops. Pięknie. Hops. Hops. No i hops.
O, prr. Spokojnie. Już się za bardzo nakręciło. Chodź, spokojnie. Chodź. No i już my bardziej już sobie tak wyjedziemy. Oj, my już sobie bardziej tutaj jedziemy z, tej, z tego takiego pola, co znaleźliśmy. I chwila, co tam stoi? Czekajcie, zobaczymy się za chwilkę. Ja widzowie znowu się z wami witam, ale mówię po cichu dlatego, że znalazłam dzikiego konia. <clears throat> Podchodzę powoli, żeby się nie bał za bardzo. Spróbuję go na razie wziąć do stajni, żeby coś tam zrobić. No może tak powoli. No serio, na spokojnie, żeby on nie musiał się martwić. Dobrze. Koniku. Koniku, kochany. Gdzie jesteś, nasz mały? Chodź. Nie bój się. Spokojnie, koniku. Podejdziemy sobie na spokojnie. Nie bój się, mały. Hej. Na spokojnie. Ja założę mu szybko kant, żeby już się nie musiał tak bardzo martwić. <clears throat> I ja zadzwonię pod pobudkę i widzimy w stajni. Hej, ja was witam z powrotem. To jest Object Candy T V. Hmm. Ja. Ok. To jest chłopczyk, ma dziewięć lat. Kochany ogierek. <clears throat> Okazało się, że miał koreczek, więc musiał ktoś go porzucić, bo miał wielkie zadrapania. <clears throat> A ja go przygarnęłam. Przygarnęłam go tak.
Przygarnęłam dzikiego konia. Nie przygarnęłam. Okej. Ale dzisiaj będę miała z nim trening. Oczywiście się już widzimy w drugim dniu, dlatego <clears throat> że w pierwszym pojechałam do weterynarza. Ciężko było go spotkać, ale teraz go już jak wyraźnie siodłać. Czekajcie, bo coś i nie chcę. Dobrze, ktoś go mi już potem wyczesał. Ale ja tutaj może tak przeczeszę. Spokojnie. Ciągle jakby ryży. Więc ja go może już zacznę ubierać. I będę, i nie będę go też dalej ubierać. Spokojnie, koniku. Na razie sobie tam coś tam sobie jem. Dobrze. Ja już sobie go tutaj osiodłam. I się już na mojej ujeżdżalni. Nie na mojej, po prostu na ujeżdżalni. Chodź. Daj główkę do góry, bo inaczej ci o głowę nie włożę. Tak, daj główkę do góry. Do góry go. No i ja zamierzam. Ja, ja już wsiadam i widzimy się na ujeżdżalni. Hej, ja ostatnio kupiłam GoPro i dzisiaj będziemy, będziemy pracować też z GoPro. Ja już sobie siedzę na nim. Wstępie wydaje się bardzo grzeczny, ale nie wiem jak w kusie.
Sobie najeżdżamy na belki. Nie wiem, jak będzie to wyglądało z GoPro. Mam nadzieję, że będzie wam się podobało z GoPro. <clears throat> Dobra. Przez belki spoko. Jest bardzo dobry nawet w belkach. Na belkach. Dobrze, a może teraz sobie najeżdżamy. <clears throat> Zanim ja włączyłam GoPro, to zdążyłam go rozprężyć, więc do kłusa przejdziemy. Spokojnie. Hej, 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 hej. To mogło mu się zdarzyć, bo oczywiście, bo że nie. Prr, prr, prr. Spokojnie. Spokojnie. Aha. Nie lubię, jak inne konie są jeszcze oni, a niestety mają tutaj też te stringa, ale damy jakoś radę. Że już tu on nie lubi. Chyba odkryłam, że on nie jak jakiś koń idzie czymś innym. Ale jak tak się patrzy, to GoPro. Dobrze. Dobra, spróbujemy kłusem przyczepnym. Hej, spokojnie. Skręć, skręć, kręć, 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 kręć. O, prawie spadłam w niego. Ale w kłusie przyczepnej jest bardzo godny. Ups. Lepiej na razie kłusem, ale nie wiem, czy my już sobie nie przejdziemy do galopu. Hej, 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 hej. Zaraz z siebie spadnę. Ach, z ląbowaniem właśnie idzie to najgorzej. Ląbowanie robi najczęściej. Ale jak na niego galop okej.
Od razu mówię pierwszy raz. Aj! Prawie się coś jest bardzo dobrze. Jak coś to mega sobie, jeżeli ten odcinek będzie trwał długo, <clears throat> bo jutro właśnie nagram. Niestety taki oczywiście. Aj! Nie wiem, czy teraz już nie spróbuję skoku jakiś. Jakie są skoki tutaj? Okej. Teraz akurat już jesteśmy tutaj, to najdziemy na tą. Aj. Dawaj. Spokojnie. Aj. Spokoj. Rozejrzymy, czy jeszcze tutaj nie tych. O, tutaj przy nas. Góry też radę? Okej. Jest. Okej, bo skok jest bardzo i to bardzo wygodny. Aj. No nie podoba mi się czasem. Okej. Spróbujemy na to najechać. No, mam nadzieję, że uda skoczyć ten krzyżak. Aj. No i dawaj. Przy krzyżakach sam. Nie wiem, czy będzie do takich większych przeszkód. No nie wiem, myślę, że ja już go skusuję i żegnam się z wami. Pa, pa!